Kosmiczny teleskop Hubble'a właśnie kończy 25 lat. Jest jednym z najlepszych i najdroższych urządzeń, jakie kiedykolwiek posiadała nauka. Posłuchajcie o jego historii. Zanim zacznę o Hubble'u, chcę serdecznie Was zaprosić na facebookowy profil Nauka to Lubię. Znajdziecie tam dużo ciekawostek i aktualności ze świata nauki. A teraz do rzeczy. Pierwsza konkretna koncepcja teleskopu poza ziemską atmosferą pojawiła się zaraz po II wojnie światowej. Gruba atmosfera zaburza, a czasami całkowicie uniemożliwia przedostanie się w kierunku powierzchni Ziemi promieni świetlnych. Teleskop budowano długo, bo ponad 20 lat. Zmieniali się prezydenci USA i zmieniał się skład amerykańskiego kongresu. Pieniędzy było zawsze za mało, dlatego cięto koszty, a wraz z nimi zmieniano założenia projektowe. Ostatecznie agencja NASA zdecydowała, że nie jest w stanie sama udźwignąć kosztów związanych z budową i umieszczeniem na orbicie teleskopu i dlatego do spółki zaprosiła Europejską Agencję Kosmiczną ESA. I tak teleskop Hubble'a stał się projektem nie tylko rewolucyjnym, ale przede wszystkim międzynarodowym. Koszty, które wstępnie szacowano na 400 milionów dolarów, ostatecznie wyniosły 2,5 miliarda dolarów, a licząc z kosztami umieszczenia teleskopu na orbicie 6 miliardów dolarów. Po wielu latach opóźnień 24 kwietnia 1990 roku Hubble'a umieszczono na orbicie. Został wyniesiony na pokładzie promu kosmicznego Discovery. Gdy włączono wszystkie urządzenia pokładowe, okazało się, że na Ziemi popełniono fatalny błąd. Źle wyprofilowano 2,5-metrowe zwierciadło teleskopu. Błąd był ogromny, bo wynosił ponad 2 mikrometry, czyli tysięczne części milimetra. Teleskop, chociaż działał bez zarzutu, robił nieostre zdjęcia. 6 miliardów dolarów i nieostre zdjęcia. Niecałe 3 lata po wystrzeleniu urządzenia do Hubble'a na orbitę wysłana została misja naprawcza. Dotychczas teleskop serwisowano 5 razy. Koszt utrzymania Hubble'a nie jest mały, ale trudno byłoby znaleźć dzisiaj astronoma, który w pośredni lub bezpośredni sposób nie korzystałby z tego, co Hubble zaobserwował. Do dzisiaj teleskop dostarczył pomiędzy 60 a 70 terabajtów danych. To mniej więcej tyle, ile zawiera kilkadziesiąt dużych bibliotek. Na podstawie tych danych napisano kilkanaście tysięcy prac naukowych. Hubble bada rozszerzanie się wszechświata, fotografuje najdalsze oddalone o miliardy lat świetlnych obiekty. Żadne urządzenie wcześniej nie zrobiło fotografii tak dużych obszarów nieba, jak właśnie teleskop Hubble'a. Na tych zdjęciach dosłownie widać początki i w pewnym sensie granice wszechświata.
To dzięki Hubble'owi udało się udowodnić, że w centrach galaktyk znajdują się czarne dziury. Teleskop bada także planety, te z naszego układu. Odkrył na przykład dwa księżyce Plutona i te pozasłoneczne. To dzięki Hubble'owi po raz pierwszy zaobserwowano i zbadano atmosferę pozaziemskiej planety. To dzięki Hubble'owi udało się zaobserwować dyski protoplanetarne, z których planety dopiero powstaną. Hubble'owi już wielokrotnie wyznaczano termin wyłączenia. Na razie teleskop jednak pracuje i dostarcza ciągle nowych danych. Jego następca, kosmiczny teleskop Webba, zostanie wystrzelony nie wcześniej niż w roku 2018. Do tego czasu Hubble może czuć się bezpiecznie. Hubble waży 11 ton, okrąża Ziemię w odległości ponad 600 km. To o 200 km dalej niż Międzynarodowa Stacja Kosmiczna i ma kształt walca o długości 13 metrów i średnicy ponad 4. Nauka to lubię na Facebooku i YouTubie. Zrymowało się. Zapraszam.